Witam Państwa bardzo serdecznie w środowe popołudnie, które nazwałam popołudniem przypominajką. Antywirusowe autorskie spotkania w sieci przypominają, że za tydzień 24 marca o godzinie 20 we środę widzimy się na łączach internetowych. Gościem Marka Zająca będzie pan Marek Kęskrawiec, dziennikarz śledczy, który przyjrzał się dokładnie osobie księdza Bashobory, ugandyjskiego katolickiego księdza, który był kilkakrotnie w Polsce i swoim duchem, swoim charyzmatem uzdrawiał ludzi. Przygląda się fenomenowi tego wydarzenia. Książka, którą będziemy prezentować, to BASHOBORA, Człowiek, który wskrzesza zmarłych. Bardzo ciekawa analiza postaci, fenomenu osoby tego czarnoskórego kapłana. Proszę Państwa, kilka tygodni temu proponowaliśmy osobę księdza Tischnera, jego filozofię. Zupełnie zmiana kierunku, inne spojrzenie na religijność, inne spojrzenie na wyznawanie wiary. Myślę, że nasz gość pozostawiony w rękach Marka Zająca na pewno opowie nam wiele interesujących rzeczy o swoich obserwacjach, swoim procesie badawczym w zasadzie nawet odnośnie fenomenu księdza Bashobory. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia we środę 24 marca. Dziękuję.